Witam was w moim pierwszym odcinku z The Isle. Yy, z tej strony Grubek. Gram sobie dzisiaj Majazaurą. Jest to mój pierwszy odcineczek yy, z The Isle Evrimy. Gram sobie na serwerze Petit Spitz Majazaurą, tak jak już wcześniej mówiłem. Pamiętajcie o subiku i łapce, jak wam się filmik spodoba. No i chyba możemy przejść już do tego emocjonującego gameplayu Majazaury. Jesteśmy gdzieś w pobliżu delty rzeki, z tego co mi się wydaje. Ogólnie to Majazaurą to się wyklułem z gniazda, mam już dwadzieścia jeden procent, to trochę to jest. Idziemy sobie po dietkę w sumie, żeby nic mi nie zabiło, tylko beczki. Może będzie jakaś eska, bo perfekcyjnej diety to no nie ma. Ceratozaur. Chyba. Chyba słyszałem Cerato. Jak buffa miał do mm, przy ciele. Przecież tutaj chyba nie ma mięsa. A, w ogóle cel, nie wiem czy mówiłem, jest taki, żeby dobić pięćdziesiąt procent. Zobaczymy, czy się uda. Bo nie ukrywam, jeszcze nie miałem Majazaury dorosłej. Mm. O kurde, no wiedziałem. Wiedziałem, że jest cera. Ajajaj, no jest po mnie. Kurde, co ty to robisz? Kurde mać. A taki miał... O, jajko jest. Aha. Cerato. Było jajko Cerato. Kurde. Nie zdążyłem. Dobra, może zagramy czymś, nie wiem, czymś innym. Może, może Pachim? Dawno Pachim nie grałem. Pachi to jest taki dinek. No mogę w sumie Pachim zagrać. Tylko samicę sobie wezmę. Czyli jednak cel na ten odcinek to jest dobić tego Pachiego. No wiadomo, jak naj... Jak naj... No. Żeby był jak największy. Jakieś ładne kolorki. Coś takiego. Chyba będzie git.
Dobra. O Jezus, gdzie ja jestem? O, niedobrze. Spadki, pokaz slajdów lekki. Niedobrze, muszę zobaczyć, gdzie jestem. Zżera, co macie do zaoferowania. O Boże, ja nawet nie wiem, gdzie ja mam iść. O, jestem blisko. Super. Nic nie widać, która jest godzina. O! Hej! Może znajdzie mi jedzenie. Dobra, mamy ziomka, jest. Nie jestem sam tutaj. Może znajdziemy jakieś jedzonko. Może. O! Są grzybki. Dobra. Coś tam jest, dobra, jednak. Jednak jest trochę dietek. Dobra, teraz się nażreć tym. Do fulla. O, dobra. O! Kurde, ziomek tu się odnajduje w tych sanktuariach. Dobra, żebym się nie przeżarł. No właśnie, gastro, gastro. Gdzie są te gastrolity? O! No to ma tam. Kurw. Prze. O! O, są. Aha, już zjadł. Dobra. To godzina pierwsza chyba. O! Są.
Może pójdziemy na jakąś wycieczkę? Coś? Na Highlandy? Gdzieś? Och. Dobra, możemy. Możemy, możemy z tego co zrozumiałem. Jak coś to sorry widzowie. Jak źle zrozumiałem go, ale z tego co ja rozumiem, to że jak zbudujemy tą dietę, to pójdziemy. Chyba dobrze go zrozumiałem. O. Piszcie też ogólnie propozycje, jak macie, jakim dinuchem mogę zagrać. Bo to jest taki mój pierwszy film, taki bardziej wprowadzający, jak to będzie wyglądać. <clears throat> To tutaj ostatnio była ta premiera Jurassic World Evolution trzy. Małe dinuszki są podobno, wszystko fajnie. Też może pojawi się odcineczek, ale to pierw trzeba zdobyć. Bo ja mam Jurassic World, ale dwójkę. Trójki jeszcze nie mam. Mhm. Mm. Może on wyczuwa te grzyby.
Hmm? Zobaczymy, czy będzie chciał pójść na Highlandy. Albo gdzieś. Kurde. Z tego co rozumiem, to pierw chce dorosnąć, potem jest stadium. To się w sumie ciężko dziwić. Nie chodzimy tak po tych sanktuariach. Coś my jeszcze tutaj będziemy szukać, czy co? Hmm. Bardzo ładne ma kolorki. Podobają mi się jego kolorki. O! Grzyby. I to dużo grzybów. Mega dużo. Dobra, jak mam zjeść, to zjem. Chyba teraz będziemy szli po wodę. Mi się tak wydaje. Jezu, jak ten pachy skacze. Tutaj raczej nie ma Deino. Uff! O Jezu. <coughs> Głupio bym zginął. Tu chyba nie ma Deino. Proszę, Deino, nie macie tutaj. Proszę. Nie powinno tu być Deino.
No nie. Nie, no to jest jakaś kpina. Nie no, cze, cze... Idziemy. Albo idziemy na... Yy, na północ. Nie wiem. Nie wiem, gdzie idziemy. <gasps> Ale fajne jeziorko. Nigdy tu nie byłem. Pierwszy raz tu jestem. Ale fajnie. Aha, chyba idziemy na patrol. To muzyczka czy... Deino. Nie, to był Deino, to był Deino. To akurat musiał być Deino. Tup, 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 tup. Nie no, nie mogę z tego Pakiego, no. Tak zapierdziela. Jezus. O! Co? O! Fajne widoki. Podoba mi się tu. Ile ja na godzinę biegam? czterdzieści siedem. E, to chyba ceratozaurowi bym uciekł. Nie wiem, ile tam dorosła cerka biega. Że Gali biega ponad pięćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa ponad chyba. Ale fajny klif. <gasps> Wiem, gdzie my jesteśmy. Idziemy chyba. Nie, do... On gastrolity chce. Ciekawe, czy ten Deino podróżuje za nami. Chyba mu się odechciało. To jest... Trzy kropki. O, paski! Ja potrzebuję akurat pasków. Dobra.
Y. W odcinku sobie go dobijemy do stu procent, założymy gniazdo. No i co? Pamiętajcie, że jak wam się film podobał, to zostawcie suba, lajka. On był taki wprowadzający bardziej, więc no.